No i witajcie, kolejny dzień. Od razu uciekamy z mojej facjaty, bo mam tutaj ciekawsze rzeczy do oglądania. Mianowicie, mianowicie przyszła mi um, przesyłka z Anglii. C N G Barrett. C N G Barrett, tak fajnie po angielsku powiedziałem, nie? Um, to jest konkurencyjny sklep do Limory. Uważam, że ciekawszy, mimo że przesyłkę, no, w sumie dla e, mieszkańców Polski to jest wszystko egal. Dla Niemców wiadomo, Limora jest ciekawsza, ponieważ e, mniejsza e, kwota za przesyłkę was oczekuje. Tutaj dychacza trzeba dać dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, um, jeśli wysyłamy gdzieś indziej niż e, Anglia albo Niderlandy, czyli Holandia. Nieważne. Tu mi przyszła dwie nawet uszczelki. To jest podstawowa rzecz, która mnie interesuje. Zaraz wam powiem, po co to jest. Znaczy już wam powiem. Uszczelka do przekładni kierowniczej. Um, już na przyszłość uszczelki do... Wybaczcie, mam przerwę, właściciel hali właśnie przyszedł. Chcę pogadać. Na czym to skończyliśmy? Aha, na uszczelce e, od przekładni kierowniczej. Co, co tu jeszcze zamówiłem? To są w sumie rzeczy, które będę dopiero w przyszłym roku potrzebował. Chociaż to nie, to są uszczelki. Dwie. Dla tych, których interesuje numer e, części. jeden dwa sześć osiem pięć R. To są takie uszczelki, które przychodzą tutaj zamiast tych starych spaciałych uszczelek. Tu się nie dziwcie, jeszcze to wszystko lata, ponieważ ta blacha z tą uszczelką, między to przychodzi jeszcze ta fedra, tu przychodzi ta fedra, jest montowana na takie Starlock szajby. I ich mi brakuje właśnie. Muszę je zamówić, ale to nie jest problem. Tak samo z drugiej strony. Dobra, to jest ta rzecz, to wam wytłumaczyłem. A potem już w sumie na przyszły rok uszczelki do przednich reflektorów. A w sumie na tym żeśmy skończyli. Uszczelki do przednich reflektorów. W sumie dwie, a potrzebuję cztery. Hmm, zapomniałem. Uszczelki do migaczy, które do przodu idą na błotniki. Też dla chętnych, numer części. Też to jest nieistotne, łatwe do znalezienia wszystko. Parę bezpieczników. Też uszczelki dwie, kartonowe pod korki wlewów. One między korek a między karoserię wchodzą. I uszczelki malutkie, też papierowe, to się zdziwiłem, myślałem, że powinny być gumowe. Papierowe pod e, klamki.
Małe i większe. A to wisienka na torcie. To przychodzi do grilla. W grill będzie to wmontowane na samym przodzie znaczek Jaguara. I się bardzo ucieszyłem. Wiadomo, że to jest jakaś chińska podróba, ale za trzynaście euro jest to optymalnie. Dobra, chodźcie, wam teraz pokażę, gdzie mam latarkę. E, o co mi chodziło. Tutaj z przodu. O ten wałek nadawczy. Muszę tylko znaleźć latarkę. A więc tu jest wałek, który idzie od z kierownicy, przegub kardana i tutaj na tym wielowpuście, na tym wałku nadawczym, tutaj cieknie. Tam nawet podstawiłem taki zbiorniczek, żeby nie kapało prosto na ziemię. Um, powinno się w sumie wymontować wszystko, ale ja chciałbym spróbować po prostu tutaj wykręcić tą kontrującą śrubę, cofnąć do środka um, ten cały przegub i spróbować to na wmontowanej przekładni zmienić. Wam to pokażę może. Ja tu mam wymontowaną, nie z tego samochodu, nie wiem, czy już w poprzednich filmikach wam mówiłem. Chciałem zamienić po prostu na używkę, co w sumie kiepskim pomysłem przy cenie pięć euro za uszczelkę, ale nie, nieważne, chciałem zamienić, ale się okazało, że to jest z nowszego modelu, czy z Jaguara X J S-a, no i nie pasuje, ponieważ same wejście na przewody jest w złej, w złym miejscu na, na, po, po drugiej stronie. Tutaj widzicie, to jest ten wałek nadawczy. Tu jest zegering, jego trzeba wyciągnąć. Yy, tu jeszcze taki ring wchodzi i pod tym ringiem jest ta właśnie uszczelka. I to w sumie tyle. Więc może się uda. Może się uda um, wyciągnąć to na samochodzie. Przekładnia wy-, wy-, wyciągnięta. Zdecydowałem się tak wyciągnąć, bo no tak jak mówiłem, montaż jest na trzech śrubach. Tu jest, są dwie z tej strony, nie, tu jest je-, nie. Tak, racja, tu są dwie. Raz, dwa. Widzicie? Raz, dwa. Tu jest trzecia. I Tutaj są te punkty montażowe. Raz, dwa, i po przeciwnej trzecie. Są to śruby, które po prostu tam wchodzą. To jest śruba jedna druga, w sensie główka jedna druga. E, wiadomo, trzeba odczepić dwa przewody wysokiego, niskiego ciśnienia. Um, ja widzę, że one też są już tutaj w kiepskiej jakości. To mnie też będzie czeka, to, to mnie też czeka, żeby to zmienić. Um, no i co? Ja tu widzę, że tu w ogóle uszczelki nie ma, słuchajcie. Patrzcie, widzicie to? Tu w ogóle uszczelki nie ma. Nie ma nic. To i tak muszę powiedzieć, że nic nie kapało, jeśli tu widzę, że w ogóle uszczelki nie było. Słuchajcie, do wyciągnięcia tej uszczelki, a może jej pozostałości, um, no należy po prostu wyciągnąć ten ring zegera. O. No i należy teraz po prostu obczyścić to wszystko. Tu są jeszcze resztki uszczelki, czy czegokolwiek. Słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie cokolwiek widzieć. A więc po usunięciu tego zegera należy usunąć uszczelkę starą. Słuchajcie, ja tu w ogóle, jak widzicie, uszczelki nie mam, nic. Tutaj nic nie zostało. Ale jeśli takowa tutaj by była, jest taki trik, żeby po prostu jednym palcem przytkać tutaj wejście ciśnienia, a w drugiej, w drugą dziurę mm, dać sprężonego powietrza i wtedy zostanie ta stara uszczelka wypchnięta. Ja już tego problemu nie mam. Już tutaj nic nie ma. Teraz to muszę obczyścić. Moment. Uszczelka. Ją też zamoczę trochę w oleju. Będzie nasadzana tutaj. I ona jest dosyć twarda. Ona musi być nabita i kluczem dwadzieścia dwa on tu idealnie na to wchodzi. Po prostu postaramy się ją tam nabić. Wierzę, że tak powiem, naciągnę na to. O, można powiedzieć, że już siedzi. Teraz jedynie muszę wziąć młotek i ją tam wbijemy.
Jeszcze brakowało mi takiego ringu, który tą uszczelkę będzie dociskał. I byłem zmuszony wyciągnąć ten ring, trochę go tutaj maltretując z góry, ale on nie ma funkcji uszczelniającej. Wyciągnąć go z tej innej przekładni. I teraz po nabiciu, tak jak już mówiłem, tym kluczem nasadowym dwadzieścia dwa, pozostaje mi nabić tylko ten ring. Super. I montujemy zegering. Zegering zamontowany. Um, czego jeszcze mi brakowało, to jest taka manżeta, metalowa oczywiście, która tutaj w to miejsce przychodzi. No i nie tylko, przypuszczam, ma to chronić przed kurzem, ale także przed temperaturą, bo jednak w tej odległości gdzieś znajduje się już kolektor wylotowy, więc jest to dosyć gorąco. To też przejmę z starej, znaczy z tej innej przekładni, której nie mogę użyć. Obczyszczę i montuję i pozostaje tylko montaż na samochodzie i mieć nadzieję, że wszystko będzie szczelne. No i witam Was ponownie. Dzisiaj druga część montażu e, przekładni kierowniczej. Dla tych, którzy nie byli w pierwszej części, e, wymontowana przekładnia, ciekło oto stąd, jak się okazało. E, w mojej przekładni w ogóle nie ma tutaj uszczelki, brakowało uszczelki, więc nie dziwota, że ciekło. Uszczelka została zamontowana, pierścień przyciskający uszczelkę i zegering. Na to teraz przychodzi taka jeszcze osłona przeciwkurzowa i temperaturowa. I nie, przedłuża-, nie przedłużając, montujemy. Wszystko da się zrobić bez kanału, więc zaczynamy. A więc taką konstrukcję tutaj zrobiłem na szybko z podnośnika. Nie wiem, czy mi się uda, ale muszę wpierw z tej strony. Jest za niska.
Słuchajcie, grawitacja mi nie pomaga, ale sobie poradziłem już z tamtą śrubą. Teraz pozostają te dwie. E, powinienem jeszcze takie podkładki dystans-, dystansujące różnej grubości tam wkładać, ale nie będę się teraz w to bawił. Zrobię to, jak już auto będzie znowu z powrotem na kanale. A teraz po prostu to tak prowizorycznie chwycę i no żeby już szło, szło skręcać i poza tym spróbować, czy ciśnienie jest trzymane w układzie i czy nic nie ciecze. I dopiero będziemy potem się bawić, bo i tak, to jest rzecz, której jeszcze wam nie mówiłem, te dwa przewody muszą być zmienione, ponieważ są tutaj nieźle naspękane, um, więc no będą wymieniane. Więc tak będzie musiało być e, ciśnienie, znaczy cały olej spuszczony. Dzisiaj, że tak powiem, tylko po to, żeby zobaczyć, czy uszczelnienie, które zrobiłem, jest szczelne. Kolejnym krokiem, tylko chcę wam pokazać, po przykręcaniu wszystkich śrub, znaczy przegub przykręciłem. Wiadomo, to należy dokręcić, ja teraz tego nie dokręcałem, to jest tylko tak na sztukę skręcone, będę to na kanale dokręcał. Um, no należy uzupełnić olej. Um, ja tutaj wleję teraz Dextrona dwójkę, aczkolwiek powinien być A T F, taki sam jak w skrzyni biegów A T F, A T F typu F, ale jako że i tak niebawem będę musiał e, przewody zmieniać, ponieważ są popękane, będę i tak spuszczał cały olej z całej instalacji, więc dzisiaj jest tylko na próbę. Dobra, wlałem teraz ile się dało. Um, po brzegi. Teraz należałoby zakręcić silnikiem i zacząć odpowietrzać cały układ. Auto jest w górze nadal. Po prostu kręcąc kierownicą w lewo, w prawo. Raczej tego typu działania na sucho nie spowodują wpłynięcie tam oleju. Chociaż zobaczymy. No dalej jest. Zamkniemy układ. Się trochę tutaj ulało.
A może nawet bez pompy uruchomię. Pompa działa bez pompy. Ok, benzyny brak. Ale ja tylko chciałem na chwilę uruchomić, ale widzicie w ogóle, jak fajnie auto startuje. pięć stopni mam na zewnątrz. Auto od razu zapaliło. Ok, olej nadal jest, jednak trzeba na duży uruchomić. No tak. Kierownicą w lewo, w prawo pokręcić. Pompa działa. Nawet obrotomierz zaczął działać. Ok, nadal olej jest. Hmm. A może musi to pracować przy obciążeniu? Ciężko mi powiedzieć teraz. Hmm. W takim razie auto opuszczę. Auto opuszczę i autem wyjedziemy po prostu. No i koniec robótek ręcznych na dzisiaj. Um, trochę nie wszystko poszło według planów. Um, układ został odpowietrzony. Auta zamieniły właśnie swoje miejsce, bo trzeba było tutaj ustawienie optymalizować, ponieważ kanał nie był wolny. Aktualnie już jest. Aczkolwiek miało być tak, sorry, znowu was będę odwracał, że tu miał przyjechać Jaguar X trzysta, brązowy G S i Daton, to by się z, e, zmieściły, ale niestety bra-, brązowy Jaguar nie chciał zapalić, co się do tej pory nigdy nie zdarzało. A znowu nam przerwano. Um, na czym teraz skończyłem? A na tym, że no, auto nie chciało wyjechać. Raz, nie wiem czy przy was, uruchamiałem samochód, zapaliło bez problemu. Pochodziło dosyć długo na biegu jałowym, aczkolwiek nie aż tak długo, żeby się auto super zagrzało. Potem postało może dziesięć minut. Przyjechał znajomy, bo żeśmy mieli właśnie tą te Tetris tutaj z samochodami robić, no ale niestety nie chciał zapalić. Sprawdzone wszystko jest, czy um, iskra jest, iskra była. Um, świece jakoś nie super mokre, bym powiedział normalne, suche. Um, więc ciężko powiedzieć. Może też jest tutaj problem z tym starterem, tym automatycznym czołkiem. W sensie ssanie tutaj jest automatyczne, zrealizowane na zasadzie bimetalu, który się tam pod wpływem temperatury rozgrzewa. Teraz tam nie dojdę. Po środku, po środku on jest. I to też e, może powodować błędy, ale nawet na start pilocie nie chciał zastartować, więc wykręciłem na razie wszystkie świece. Niech sobie pooddycha. I z ciekawości jutro spróbujemy. Aj, aj, aj. Dzisiaj taki dzień, nie wiem. Tak się cieszyłem, że kurczę, w końcu nie będzie kapać, że wyjadę. Skrzynia biegów działa, e, uszczelniona, e, uszczelniona maglownica, a tu dupa z tego. Pakuję teraz manatki. Kanał już jest zwolniony, trochę tutaj poczyszczony. Oczywiście tutaj musimy ten burdel ogarnąć. I jadę dzisiaj do domu, robię weekend sobie już. Um, więc to tyle ze zmiany uszczelki um, w maglownicy w Jaguarze X J sześć z siedemdziesiątego piątego roku. Pozdrawiam Was.